Co się dzieje?
No zobaczyłem się na pełnym ekranie.
No nic, moi drodzy. Na dzisiaj to by było wszystko.
Niestety to wszystko.
Widzimy się dopiero we wtorek, bo tak.
Wtorek, tak. No nie ma niestety. Tak, po prostu nie ma.
Niedziela i poniedziałek jestem u rodziców na święta.
No wolny poniedziałek. Tak. No.
Masz coś do dodania?
No święta są, tak, wesołych świąt.
Nie, to są święta wszystkich zmarłych.
Kurwa, to smutnych. Nie no, życie po prostu, tak, ale każdy z nas kiedyś czeka, każdego z nas kiedyś czeka taka <laughs> sytuacja. No dobra, weź, ej. O. Nie no, spędźcie z rodziną familijnie. Nie przed komputerem, bo komputer macie zawsze. Na starość spędzicie czas przy elektronice pewnie.
Chcecie tortiska? Co? Czemu się śmieją i ty też się śmiejesz?
No nic, słyszałeś co mówię.
Nie słuchałam cię.
Nic, powiedziałem, że familijnie spędzili ten czas.
Dobrze.
Rosół niedzielny.